Moi drodzy, to jest takie miejsce, w którym czuję się jak tandemiarz, w sensie z centralną osią, bo nie wiem, czy to widać, ale tu jest górka, w sensie dołek i tu jest pod górę, a tu jest dołek i tam jest znowu pod górę. I trzeba wysiąść sobie, opuścić przód, zobacz jak mam przód nisko, żeby mi tu weszła rama. Po czym, jak wepchnę już koło mniej więcej dotąd, czyli zanim mi rolka wskoczy w kontener, muszę znowu wysiąść i znowu zmienić poziom. Ale to wam już zaraz pokażę, jak już podjadę tak bliżej. Są takie miejsca, niby nieduży uskok, a trzeba się nachodzić jak na tandemie. Ale tandemiarze w takich miejscach robią to samo, zresztą nie tylko w takich, także. <laughs> Tu chłopaki z tandemów nie rypać, bo dobrze wiecie, że tak jest. O i widzisz, co się dzieje. Weszła przyczepa i teraz, żeby uniknąć wypadnięcia przednich rolek, a już są niżej, podnosimy do góry, żeby nie za daleko, żeby tu nie narobić bidy. Lepiej wysiąść i sobie wiecie, że kierowca wjeżdża, to one są prosto. <laughs> Tak jak mają być. No i teraz możemy sobie elegancko cofać. Autem będzie ta sama zabawa, też trzeba będzie pilotem go góra-dół. Są takie miejsca też na ziemi, <laughs> o którym się fizjonomom nie śniło, tak jest. Co tu się stało jeszcze? Zobacz, jak się puszka przeskoczyła. I co, panie Gutku, teraz? Siądź i płacz. Nie wskoczą rolki, wiecie o co chodzi? Weszłyby. To o co chodzi, czego nie chcą wejść? Dobra. Wiecie o co chodzi, cały czas coś mi odbija, więc nie będę się pierniczył, tylko do góry, do przodu kontener i dopiero se podjedziemy, jak se go wyprostuję. Po co sobie komplikować życie i robić szkody komuś, nie? Tak jest. Gdzieś delikatnie podgięty, znaczy on krzywo stoi, no zobacz jak on stoi. Krzywo, teoretycznie wygląda na to, że wchodzi, ale coś odbija, więc nic na siłę, nic na siłę, pamiętajcie, one sobie same wskoczą, ale nie na siłę. Trzeba tu mieć. <laughs> No, troszkę ich odsunąłem i rolki mi tutaj wskoczyły w ten kontener ładnie. Natomiast tutaj nie chcą wejść, nie chcą przejść do przodu. Więc muszę teraz cofać do tyłu i mieć nadzieję, że się nic nie stanie. Daj Bóg. Trzymajcie kciuki, zobaczymy. Trochę niżej muszę dać. W takich sytuacjach właśnie żałuję, że nie ma środkowych rolek, bo one, wiecie, trochę jednak trzymają. No ale liczę, że będzie ok. Jak autem wjadę już tak dotąd, to dźwigam do góry ten pierwszy i go przewożę. Będzie lepiej. Widzisz? To jest taka robota profesjonalna, to nie zawsze jest cacy. Ha. A tak się wydawało, że prosto stoją. Trzeba teraz tylko pamiętać o tym, że cofamy I słuchamy, co się dzieje. Bo jak widać, te kontenery nie stoją równo. I teraz okej, idę zobaczyć, jak tam rolki wyglądają. Bo jak mi wyskoczą te tylne rolki w tym kontenerze przekrzywionym, to jestem wiecie gdzie? W czarnym odbycie. <laughs> Dobra. Autko jest mniej więcej do podniesienia w miarę. Można by było zrobić. Zobaczmy, jak się zachowują rolki przyczepy. Czy wejdą w ten kontener, czy nie wejdą. I co? I jest ryzyko, że nie wejdą. Więc nie będziemy ryzyka tworzyć jeszcze większego. Tylko próbuję ten kontener wziąć na auto i muszę go troszkę dać do przodu. No widzicie, jest no 3/4 samochodu. Może podniesie, jak nie, to najwyżej coś się zepsuje. Próbujemy. Pilocik, sama dupka do góry. No, podniesiesz? Czy średnio? Co, tyle? Co ty mi, chłopie, tu świrujesz, pawiana? Daj mu przód jeszcze trochę. No. A, złamę ramę. Chłopie, czarna dupa. Co tu teraz robić? Co tu zrobić teraz? Pokaż. No. I tył do góry. Podniesie to troszkę, troszkę mi potrzeba, niedużo. Ośka siada na dół. Dobrze, jest ok. Żeby się tylne łapy oderwały troszeczkę, troszeczkę, no nie trzeba mi dużo, nie? Odrobinkę. Heh. Czekajcie, opuszczę, spróbuję jeszcze dosłownie 2 centy cofnąć. A jak nie, to się rozepnę i wepchnę. Nie no, nie będę świrował. Pobawimy się trochę, mam czas. Ha. Nie wskoczy, patrzcie, jest rolka. Nie ma się po czym przesunąć. A kurde! No i co teraz? Co teraz, chłopie? Bo rozumiesz, teraz do przodu nie pojadę, bo mi nie wskoczy przyczepa w ten kontener. Do tyłu nie pojadę, bo też nie wskoczy. I co? Jajco! Strasznie to źle podnosi. Mało podnosi, w sensie ten samochód i jest bida. Udało się to troszkę dać do przodu, więc spróbujemy troszkę bardziej do tyłu. No i tyle. Ale żem nawojował. A tu wejdzie. A pierdziele. Dobra. Udało się dźwignąć przyczepą ten kontener z tyłu do góry. Więc cofamy, cofamy. Ile możemy. Dobra, może tyle starczy. Tam jest ściana, nie wiesz, o co chodzi. Kurde mol. No i teraz tutaj leży kontener i teraz mi go dźwignie do góry. Łaski nie robi.
Bez szału. No zobacz, człowieku, zobacz, jak to podnosi. Przecież tu w ogóle ten... I to już nic naprawdę nie przeszkadza, że to jest tak, jak jest. Chodzi o to, że bardzo mały zakres podnoszenia jest w tym aucie. W tym DAF-ie. Chyba we wszystkich. Nie jest to wygodne, ale takie tandemowe. Chociaż nie, no nie będę przesadzał. Po prostu źle podnosi. I tyle. Opuścimy trochę przód w dół i może dupa pójdzie do góry. Jak nie, to szarpiemy na siłę i już. Muszę z tym ruszyć trochę do przodu, bo nic nie zrobię. Oho, poszedł tył do góry, dobra. Ja teraz do przodu, tylko muszę w prawo odbić. Damy radę. Ile się z tym babram? 20 minut już. Zobacz. Ha! Ale cyrk, ale jaja. No najważniejsze, żeby nie urwać. Chłopie, ja mam godzinę na to. Tyle go wydarłem. Tyle mi wystarczy. Tu już mam pole manewru. Mogę sobie narzucić przyczepę. Zresztą już z takiego rozbiegu to już się sama narzuci. Nie, nie narzuci się. Nie będę świrował. Ja ją muszę narzucić. Także cofam i delikatnie się łamię, wiecie, w prawo, żeby mi dyszel poszedł w lewo i tył. Czego nie rozumiesz? Tu trzeba mieć. Ale jaja. Bym wiedział, że to tak się stanie, to bym się rozpiął. Dobra, wcofnąłem. Powiedz mi, czy to jest normalne. Stoję w takim dołku, no stoję w dołku, ale żeby nie podniosło nogi do góry, tylko że musiał złożyć przednie nogi i puścić przód do góry, żeby tył poszedł do góry. Tutaj DAF to ma taką podpadziochę, że szok. Szczerze, jakby się okazało, że się pomyliłem z kontenerami, to nie moje, to by tu było ciekawie. Ale mi dało. Dawno już nie miałem takich kolorowych jarmarków na poczcie, kurwa. No mam czas. Po której mam stąd odjazd? Po pierwszej. Nie. Już mam odjazd. Nie. Za 10 pierwsza, także mam jeszcze pół godziny. Gwoli szybkiego wyjaśnienia, jakby to auto podnosiło tak wysoko jak stary DAF, ten starszy XF albo Actros, to już bym dawno z tym wyjechał. Ale nie, nie podnosi tak. W ogóle ciężko to nazwać podniesieniem. On na równym to podnosi, ale jak jest dołek, to już nawet nie widać, że jest podniesione. Ale mi dało, oj, oj, oj. Miałem tyle zapasu, widzisz? 41 minut, moi drodzy, zeszło 41 minut. Gdzie łeb?